N N E Fashion N N E S O child the dream S O child the dream I E of N B the E I O the dream.
Niemożliwe.
No przecież stoją, ja je widzę.
Ja nie widzę, ja nie widzę.
Musisz stanąć idealnie wprost, stoi.
Co to kurde?
Macie je na widoku.
Kamień?
No jest. I to jest kamień. Ja nie mogę.
Nie.
Ale...
Coś to jest, to jest kamień. Jak kamień, jak kamień. Jezus, co ci kamienia nigdy.
No ale jaki dziwny.
Kamień
Chyba jakiś
Kamień jak kamień.
zrobił kamień.
obetonowany. Widziałeś?
Jezu, kamień jak kamień.
Nie. To ci pokażę kamień jak kamień za chwilę.
To był kamień zrobiony z kamieni.
Zobaczysz. No.
Kamień to może być w woreczku.
Dosłownie.
W żołądku.
No dobra, stoją jednak.
A ja ich nie widzę.
Widzisz, taki mają kamuflaż.
Ja nie widzę.
Taki mają kamuflaż.
Widzę buzię w tej tęczy. Ja widzę, ja nie widzę.
No Mikołaj napisał, że wszyscy z religii, buzię widzę. No jest komuś pytała zwykłe pytanie.
Ale...
Co?
No, to się wypływa.
Czekaj, to...
Jakie pytanie?
O kurde. <laughs> Buzię widzę.
Ja nie widzę. Sam też nie widzę.
No stoją sobie. Nie widzisz tego dziewczyna.
No nie, nie to jest.
Nie, to jest tak.
To jest baba.
Ej, nas się zawalił.
Zawalił. Nie!
No i gdzie chyba to się
A to zaraz sobie tak?
Jak się położył.
Nie, tak to zbudował.
To coś?
No, tak my go nie budowaliśmy.
Aha.
Jak się położył, patrz.
Się obalił stary pryk.
No nie było nas tu chwilę, powiem ci. Tylko czy to będzie jeszcze trzymać, ej.
Myślę, że nie.
W ogóle beka, że surówka trzyma cały szałas.
<coughs> No widzisz. Ale...
A to jest stąd trzyma szałas cały.
No tu jest ten.
Potrzymaj na chwilę kamerę, bo chcę się rozebrać.
Ej, łóżko się rozwa...
O i je tylko wystarczy poukładać te patyki.
Ale to ktoś tutaj był chyba.
Czekaj. Zamknij tą kurwa dupę.
Bo łóżko przecież samo nie rozwaliło.
No, nie wiem zresztą.
Ktoś tu musiał być.
A może to? Bo jak był przecież śnieg. Dobra, trudno, dam się na ziemię. Dziś dużo rzeczy w ogóle nie przywitałem się.
Ale coś śnieg by tak rozwalił.
Czuwaj, witam w następnym odcinku.
Przecież śnieg by tak nie rozwalił.
No właśnie nie wiem, no może... A to nie było przypadkiem tak.
Nie, my to pokładaliśmy.
Kurde, to było tak, co ty...
To nie było tak. To było pokładane.
Chociaż, czekaj, tu też jest? O nie. Tu coś jest. To w ogóle to jest gąbka, to trzeba...
O, to w sumie zostawię na coś. W sumie sobie tak myślę, że skoro to się już tak położyło...
Nagrałem to.
Co?
Nagrałem to.
Nic nie widać, ale mi pisał.
Tak sobie myślę, że skoro widać... Kurwa. Nie umiem się wypowiedzieć.
Napisz mu boisko.
Co to?
O której?
Nie wiem, jak wrócimy stąd.
Ja muszę około 30.
Co? Już?
Co?
Za pół godziny?
O 15:30.
A. No to mamy czas. To kurde. Zresztą ja i tak muszę wcześniej, która jest? Pewnie gdzieś po 12 trochę.
No, 3 minuty.
12:06.
No to ja tak o 14 już.
A tak w ogóle to co my to mamy zamiar robić? To odnowić, no i co jeszcze?
No powiem ci, ale szczerze ja bym tego nie podnosił. Właśnie chciałem powiedzieć, że póki to leży, to w sumie dobrze można to wykorzystać, bo jak im leży, tym jest lepiej.
Co?
No bo... Znaczy... Zależy jak ktoś na to patrzy, bo jeżeli chodzi o estetycznie to nie, ale survivalowo tak. Bo jak jest mniej przestrzeni, to cieplej jest w takim szałasie, wiedziałeś o tym?
No ale to co, coś takiego go zostawić?
No właśnie nie wiem, no chyba trzeba będzie go zdemontować. Bo to gówno nie trzymało. <laughs> Chociaż patrz jakie to jest napięte dosyć.
No bo to trzyma, tylko po prostu śnieg był i chyba się zawaliło.
Nawet jak tak... Właśnie. No, chyba ta. Trzeba będzie robić mocniejsze. Chociaż zobacz, drewno może też nie jest jakieś... Jak to się...
No dobrze trzyma.
No, jest takie dobre.
Piotrek się zna.
Co?
Co się...
Co to jest za drzewo?
Co?
No.
Co?
No to jest sosna.
No tak mi się wydaje właśnie też.
No to jest sosna, no to chyba każdy wie, ale co na przykład to?
No. Ale czemu korowana jest?
No bo takie zrobiliśmy.
Tak go znaleźliśmy.
No korową?
Zrobiliśmy taką.
Skorowałeś?
No korowaliśmy przecież.
Mhm. To weź to trzymaj kamerę.
No.
Ja to rozwiążę.
To w sumie te łóżko można...
Ja to jest napięte jak nie powiem co.
W sumie... Kurwa, mogłem wziąć jakiś sznurek.
Wiesz co?
Co?
To po co w ogóle rozwiązywać?
No i ja właśnie bym tego nie rozwiązywał. Ja bym po prostu znów te patyki ułożył z powrotem. No ale... Jak masz ciekawszy pomysł, to... A co?
No nie wiem, co z tym zrobić w ogóle.
Nie no, nie zawiązuj tego jeszcze bardziej. Po co? Kurno! Zaraz za chwilę się...
Z kim ta gra masło jest tam?
Z mchami.
Kim?
Z mchem.
Czemu to był mech?
Znalazłem fajny gatunek, proszę jaki to jest.
Ty, zajmuję.
Ale...
Co ty tam oglądasz?
Przecież patrz. Ten znalazłem fajny. Mech.
A ona dopiero rośnie.
Mszak. To jest mszaczek fajny. To jest chyba...
Ale fajnie kadr mi złapało.
To się dowali zaraz, więc...
To chyba w 4K nagrywa jak ładnie. Ale... Tu też nie ma najlepiej, bo... Te liście opadły. Dobra, potrzymaj.
No ale jeszcze to tam dupa.
No ale zawsze
To co w końcu robimy?
Ja mam pomysł, można to odnowić.
To płonnik pospolity, chodź, patrz.
No głównie tutaj tak trochę tak posprzątać, bo kurde.
To się nazywa mech.
Płonnik pospolity. Chyba ta.
Jest taki, no.
No ładny ten płonnik mega. Muszę zdjęcie porobić.
Później pokażę na biologii w szkole.
Ale fajny.
Chłodnik. Chłodnik przecież to jest takie danie.
Płonnik. Płonnik.
Chłodnik.
Płonnik.
Płonnik, nie chłodnik.
A. Chłodnik. Mam niedosyt, no.
Ja mi ten gatunek wyleciał. Gdzie musiałem go szukać, bo nie zapomniałem przynajmniej.
Trochę bez planów tu przyjechaliśmy.
Co my tu będziemy w ogóle robić dzisiaj?
Nie wiem.
Wymyśli się coś.
A mamy w ogóle jakieś narzędzia?
A może zbudujemy coś mamy?
No, dużo mamy. Dwie piły, sekator i...
To zbudowalibyśmy coś może, a nie ten odnawialiśmy.
No dobra, no ale to wiecie co, to w sumie jeden by mógł to naprawić, a przy okazji można się czymś nowym zająć.
A może my to naprawimy i rozbudujemy go może z tego.
Ja coś bym z tego wykorzystał.
Co z tego? Ale to jest łóżko.
Jakie to jest dziwne wejście to.
No chłopie, jak tym leżeć, proszę cię, prędzej się zesrał. Się położę.
No my mamy tu pomysł, żeby tu mech dać.
Ale ja myślę, że to bez sensu, ja bym z tego zbudował szałas.
Szałas, no można. Tylko jak byś to chciał zrobić?
A to drzewo już choruje, bo już grzyby są na nim, to jest już chorobce w sensie.
I kaj byś to niby zbudował?
No to zedrzemy.
Ja bym ten rozbudował.
To zedrzemy to po prostu.
Rozbudowałbym to. Ja bym ten w ogóle rozdupił od nowa, bo wygląda jak kury na jakimś końcu.
No teraz to już wiadomo, ale przedtem to wyglądało jeszcze ładnie.
Mogę to rozdupić? Mogę to rozwiązać. Dobra.
No, powodzenia życzę.
Co, ja nie rozwiążę?
No.
Może to po prostu wyjąć.
Ale on powiedział, że to rozwiąże, a nie wyjmie.
No po co ty to chcesz rozwiązać?
No bo chcę rozdupić to. Dobra, inaczej.
No to rozwalmy to, kurde.
No może to sekatorem przetnij.
Jednym kopnięciem, nagrywaj kopnięcie.
Trzeba robić jakieś zmiany, kurde.
Spróbuję kopa zrobić, nagrywaj.
No nie.
W miejscu nie stać.
Sekatorem to... Nie, bo patyki połamiesz.
Nie połamie, nie.
A tu są też takie wartościowe. Dobra, szałas Ruinate. Co? Ruinate?
Czasami trzeba coś zniszczyć, żeby powstało coś lepszego.
Dokładnie.
Się filozof odpalił.
Zrobimy trochę miejsca tutaj.
A później będziemy żałowali, kurde, po cośmy to rozwalali.
Idź do pani gitarzycki, Piotrek, pofilozofować.
No ja pani powiem.
No ja bym nie z tych budował, ja bym z tych budował. Starał się.
To jest... No przecież to jest mi...
Spróchniałego? Nie, wydupc to.
Nie jest spróchniały.
No to se tak zrób.
Ja ci powiem gdzieś.
To się tak sprawdza. Nie tu, gdzieś tutaj.
No rzeczywiście.
Jest spróchniały chyba.
Jest, takie mięciutkie. Znaczy, były większe, ale...
A czy...
No oczywiście można to...
Jest dobre.
Daj ktoś, przejmij ktoś ser, ja tu posprzątam.
Jest spróchniały, ale jest na ten.
To można to wykorzystać przecież.
Chcesz? Poczekaj, to jest jakie?
No ale to jest ważne, żeby się nie rozwalało.
Znaczy, jak tam jest trochę, to to nie szkodzi.
Ale po prostu ważne, żeby się nie rozwalało to. Podwalnie się.
Ja proponuję położyć telefon i nagrywać tak, po prostu siebie. Położyć sobie tu, oprzeć.
Czekaj, ja ci znajdę miejsce.
Oprzyj o coś.
To się widzimy za chwilę.
Ale to jest numer jeden kandydat. Do domku nie wykopiesz, bo to jest pełno korzeni.
A nie wiem, dołem kopać.
No a jak to chcesz niby inaczej postawić?
Ja bym tu stawiał.
No ale jak?
No jeszcze myślę.
Kurde. O, działa.
Jeszcze chwilę myślę.
Powinno nie spaść. Trzeba było... Kurde, mogliśmy se statyw zabrać, Piotrek.
No, nie sam się.
Nie pomyśleliśmy, a szkoda.
Psy bym ogarnął.
To byśmy nagrywali jak profesjonaliści, a nie...
Jak to?
No za gliną zrobimy.
A masz linę?
A gdzie tu glinę?
Ale wykopów nie masz robić właściwie. Oj, chłopaki wiedzą.
No ale to się takiego kopu.
Albo ił, mam za domem.
Mhm. Glina byłaby najlepsza, ale to pokleił gliną.
Ił też jest dobry.
A to przecież koło tej twojej rzeki za domem.
Co?
Gdzieś tam koło tej rzeki za domem twoim.
Mhm.
Będzie glina chyba.
No. Znaczy, kurde, ił jest za tymi drugimi.
No tak, no wiem.
Aha, no wiesz, no to dobra. No tu syf jest burdel na morence, trzeba to...
Jaki idiota to zrobił?
Co?
O, pa.
To my robiliśmy.
Co?
Ja.
Ty? No. To drzewo jest zranione i to jest serio już. Nie wiem, co przeżyje.
Wiesz, tu jakbyś się przypatrzył, to tu połowa drzew jest popisana, rozumiesz?
Ono może obu umrzeć. Jest okorowane. I okorowane, widzę. Tylko się korował.
Tam widzisz?
No widzę, że tu jest takie.
Ale one jest już, one
Ale
Teraz
porosty są.
Ale...
A jak są...
Piotrek poszedł do szkoły leśnej i teraz będzie nas sądził.
<laughs> Tak.
A to ma jakiś wpływ? Ty się takich rzeczy uczysz?
Teraz przecież to będzie leśnik. To przecież...
No. Ja będę... Oj, chłopaki.
Będzie przecież ochypoki nam robił za parę lat.
Oj, chłopaki. Dobra, wyjmę.
Przepraszam.
Dwa jabłka.
Krowa.
Kiełbasa.
Czekaj, zrobimy rzut młotem. Bartkowy rzut młotem.
Kurde.
Nie!
Nie baw się.
Mam pomysł tak.
Nie, nie. A ty masz pomysł.
No. Patrz, ja to przybiję tu.
Dwa bułki?
Daj. Ja zawsze biję.
Patrz.
Połóż.
Tą surówką bijesz to w drzewo.
Daj, trzymaj.
Ale ty mi palucha
Co wy robicie?
<laughs> Dawaj, ja sobie to zrobię.
opierdolisz.
Co wy robicie?
Przybijamy gwóźdź.
Dobra, ja wezmę tą kamerę.
Nie, te glasowe pojeby.
Ała. Ja nie mogę.
Daj, to się zabiję.
Palucha opierdol.
Niemożliwe, bo chciałem się tak przyjebać to.
Upier, opier, upier, opier, upier, opier, upier, opier, upier, opier, palca. Nie proszę.
<laughs>
Odłóż to narzędzie jest zbyt niebezpieczne dla twojego...
Uj.
Dla twojej osoby.
Jo.
Co wyście tu chcieli zrobić?
Jesteś psem, więc wiesz. W ogóle się śmiałem, że wychodzi jeden pies, no i wychodzi zaraz drugi.
Są oczka w ogóle.
Ja mówię, że zaraz wyjdzie trzeci.
To nie jest zabawne.
<laughs> Bo chodzisz do policji, to by się śmiał, gdybyś nie chodził.
To nie jest zabawne, a tam nie chciałem iść.
<laughs>
Gdzie nie chciałeś iść? Do policji?
No.
Ale co, ale jest bieg okoliczności.
Ale wiesz, że jest 80% szans, że nie pójdziesz na policję.
Karol Wilk. Przepraszam.
Tyle?
80% szans.
No ale co będę miał później po tym?
Maturę.
Będą ci ino wyzywali
Przecież chyba do sądu nie pójdę.
od krążowników.
Ale no maturę. Nie, jak za maturę to możesz iść wszędzie, nawet na leśnika. No wystarczy, że matura i możesz na jakie studia chcesz, to możesz iść. Możesz iść na chemika, wszędzie jak po maturze pójdziesz, jak będziesz chciał. Możesz zostać budowlańcem, możesz zostać nawet księdzem, jak będziesz chciał.
Dobra, może coś... Trzymaj, trzymaj.
Nie wcale nie musisz na policjanta.
Trzymaj ta się.
Nie tłumaczyli wam tego? Karol.
Chcesz?
Nie.
Nie.
Chcesz?
Nie.
Nie tłumaczyli serio tego, że po maturze wcale nie musisz być policjantem?
Nie.
No ale na to tłumaczyli, że przecież, że nawet większość z was nie będzie leśnikami.
Ale jak skończysz policyjną, bo... A w sumie na chuj on ma kończyć maturę, jak i tak jest w technikum.
No jak?
W liceum jestem.
Aha.
Ale jakby technikum to...
No dobra, przepraszam.
Ale to się matura przyda przecież. Ja myślę, że po technikum to maturę muszę mieć na studia.
A to mam drugie pytanie. To skoro jesteś w liceum, to co to za liceum policyjne, jak i tak po skończeniu go nie masz zawodu? Co?
Bo przecież po liceum musi na studia iść.
No albo studia.
No.
Żeby mieć zawód.
Po technikum też. Po technikum też.
Bo po technikum już nie zawód.
Ale mi chodzi o to, że na przykład w takim micku, jak idziesz na matwis, to nie idziesz na konkretny zawód.
Ale nie, no. Na leśnika ciężko było pójść.
A w twoim przypadku idziesz do tej policyjnej, no to chyba sama nazwa wskazuje. Więc to takie...
Ale to nie musisz być wcale policjantem.
No przecież musisz maturę mieć.
Ale
No maturę.
No i studia.
No właśnie te studia to jest...
leśnik też musi mieć.
Mogli dać, kurde, do Energola policyjną i...
Ej, lepiej byłoby nie stać z zawodowych.
<laughs>
Nie, lepiej, żebym nie miał technik leśnik tytułu. Ale lepiej, żebym miał maturę, bo nawet bez technika leśnika, bez matury na studia nie pójdę.
Tytułu.
Bez technika leśnika z maturą pójdę na studia.
No ja.
To jest to. To jest trochę hipokrytyczne, ale...
Może to... No właśnie, kurde, weźmy coś zróbmy.
To na początku śmieszyło mnie, że
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie?
na początku mnie śmieszyło, że mnie psa nazywają, a teraz to powoli wkurza już.
Serio?
No.
Ale co?
Spoko, Bulika też śmiali się.
A co?
Co, na psa poszedł?
On był przecież na policyjnym.
Śmieją się z ciebie?
Serio?
No skolił je. No śmiali się, że za chwilę będzie pan policjant Bulik się zatrzymywał.
Karol, kurde, a z ciebie się...
I każdy śmiał z tego.
A o co chodzi? Śmieją się z ciebie, czy co?
No nie, ale no to na początku śmieszyło, że mnie psa nazywają, teraz to trochę wkurza już powoli.
Czemu?
No bo...
Kurde, widzisz? A wiesz, o czym to świadczy? Nie, to nie jest twój błąd.
Bo te psy...
To jest błąd ludzi, że się śmieją z takich rzeczy. Naprawdę, to jest...
Bo teraz te psy takie rzeczy odpierdalają, że szkoda gadać.